Jest taki dziwny moment między tym, co już minęło, a tym, co jeszcze nie nadeszło. Cicha przerwa, której nikt nas nie uczy znosić. W tej pauzie, gdzie nic się nie dzieje, ale wszystko się rodzi, mieszka cierpliwość, a wraz z nią mądrość, którą rzadko rozpoznajemy jako cnotę. Większość ludzi boi się tej pustki. Wypełniają ją niepokojem, pochopnymi decyzjami albo obietnicami natychmiastowych rezultatów. Ale co jeśli właśnie ten czas oczekiwania jest tym właściwym momentem? Ani za wcześnie, ani za późno. Ta myśl pobrzmiewa w wielu tradycjach, od milczenia buddyjskich mnichów, po ciche świadectwo narodu, który, jak Polacy, przeszedł przez wojny, zimy i odbudowę, z wiarą i cierpliwością. Na wszystko jest odpowiednia pora, nawet jeśli oczy przyzwyczajone do pośpiechu tego nie dostrzegają. Dawni ludzie to wiedzieli. Nazywali to czasem Tao, sekretnym rytmem życia, który nie podporządkowuje się naszej presji. Mnisi mówią o nienaciskaniu, a ci, którzy żyją uważnie, po prostu nazywają to obecnością. Pomyśl przez chwilę, ile razy próbowałeś wymusić odpowiedź, która jeszcze nie była gotowa? Ile drzwi próbowałeś otworzyć, zanim klucz trafił w twoje ręce? Może to, co nazywamy opóźnieniem, to po prostu część planu, którego nasz umysł jeszcze nie potrafi zrozumieć. Może to nie czas się spóźnia, tylko nasza wola biegnie w przeciwnym kierunku. Ten film nie jest o technikach, jak być bardziej cierpliwym, ani o tym, jak opanować niepokój szybkimi trikami. Nie ma też na celu obiecywać, że wszystko się ułoży, bo nie zawsze układa się tak, jak się spodziewamy. Może chodzi tu raczej o zauważenie. Zauważenie, że coś się porusza, w ciszy, coś, co rośnie powoli, za zasłoną oczekiwania. Może jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. W idealnym momencie, by usłyszeć to, co niemal nigdy nie ma głosu. A jeśli zostaniesz do końca, może pojawi się rodzaj odpowiedzi, która nie przychodzi w słowach, ale mimo to ją rozpoznasz. Bo zanim nauczysz się czekać, trzeba zauważyć to, co w nas samych już nie potrafi wytrwać. I właśnie od tego zaczynamy. Cichy ból niecierpliwości. Łatwo zauważyć, kiedy ktoś jest wściekły. Trudniej dostrzec, gdy ktoś rozpada się w środku. Tylko dlatego, że coś jeszcze się nie wydarzyło. Niecierpliwość nie krzyczy. Wyczerpuje nas powoli, jak woda, która przecieka między palcami. Prawie zawsze zaczyna się jako nieokreślony niepokój. Pragnienie bycia gdzie indziej, życia czymś innym, bycia kimś, kim już powinno się być. A kiedy nic się nie zmienia, zaczyna boleć. Ale to nie jest ból, który łatwo nazwać. Nie przychodzi z płaczem ani krzykiem. Przychodzi z długimi ciszami przed lustrem.
Z tym poczuciem, że wszystko jest spóźnione, włącznie z tobą. Ludzie wokół ciebie wydają się iść do przodu. Sukcesy innych stają się przypomnieniem tego, co do ciebie jeszcze nie przyszło. To dyskomfort, o którym nikt nie mówi, ale wielu nosi w sobie. Poczucie bycia w tyle, nawet nie wiedząc, kto jest z przodu. Są tacy, którzy próbują zagłuszyć tę pustkę produktywnością. Zapełniają się zadaniami, celami, sztucznymi pilnościami. Ale za tym ruchem kryje się jedno niezadane pytanie. Dlaczego to jeszcze nie moja kolej? Czasem życie zatrzymuje się w miłości, czasem w pracy, a innym razem to tylko to nieustanne wrażenie oczekiwania. Jakbyś czekał na pociąg, którego nikt nie zapowiedział, ale wierzysz, że przyjedzie. Często słyszy się dobrze brzmiące rady, które jednak spadają jak kamień na plecy. Wszystko ma swój czas. Zaufaj procesowi. Właściwy moment nadejdzie. Ale co zrobić, gdy nawet mądre słowa wydają się zbyt dalekie od rzeczywistości? Jeden z największych dyskomfortów współczesności nie leży w nadmiarze, lecz w braku jasności, odpowiedzi, ruchu. I to właśnie w tej przestrzeni, nierozwiązanej ciszy rodzą się pochopne decyzje. Wybory podjęte nie z mądrości, lecz z niecierpliwości. Relacje rozpoczęte ze strachu przed pustką. Ścieżki obrane tylko po to, by nie stać w miejscu. Ale co jeśli ten czas, który nazywasz bezruchem, to tak naprawdę forma pielęgnacji? Nie każdy ruch widać. Niektóre nasiona potrzebują lat, by przebić się przez ziemię. Rosną w ciemności, w ciszy. Skąd wiesz, że nic się nie dzieje, skoro nie widzisz, co dzieje się w środku? Może to nie świat się spóźnia. Może to tylko korzeń zapuszcza się głębiej, zanim łodyga znajdzie słońce. Mądrość czasu. Mini bajki buddyjskie. Mówi się, że mistrzowie nie tłumaczą, po prostu opowiadają historię. Bo pewnych prawd nie da się przekazać wprost, trzeba je poczuć gdzieś pomiędzy obrazem a ciszą. Czas jest jedną z tych prawd. Pierwsza opowieść mówi o uczniu, który, czując się gotowym na przebudzenie, zapytał mistrza: ile czasu zajmie mi osiągnięcie oświecenia? Mistrz spojrzał w dal i odpowiedział: dziesięć lat. Uczeń się zdziwił. A jeśli oddam się temu całym sobą? A jeśli będę medytował codziennie, porzucę wszystko, dam z siebie wszystko? Mistrz uśmiechnął się spokojnie. W takim razie dwadzieścia lat. Na odległej górze, gdzie pory roku wyznaczają rytm kroków, mieszkał ogrodnik mnich. Jego jedynym zajęciem była troska o sad świątynny. Pewnego dnia niecierpliwy gość zapytał, dlaczego drzewa wciąż nie wydały owoców. Stary mnich, z dłońmi brudnymi od ziemi, odpowiedział bez pośpiechu. Każde drzewo rośnie na miarę ciszy, którą potrafi znieść. Mężczyzna nie zrozumiał, a mnich nic więcej nie powiedział.
W następnym roku sad pokrył się kwiatami, rok później owocami, a w trzecim nikt już nie pamiętał oczekiwania. Jest też historia o kwiecie, który nie chciał zakwitnąć. Codziennie uczniowie świątyni przechodzili obok i komentowali z nutą osądu. Z tego nic nie będzie. Za długo to trwa. Inne już rozkwitły. Dlaczego ten jeszcze nie? Czas mijał, a słowa ucichły. Nikt już nie zatrzymywał się przy bezbarwnym pąku. Nikt niczego od niego nie oczekiwał. Aż pewnego szarego poranka po ogrodzie rozszedł się subtelny zapach. Kwiat rozkwitł. I był piękny w dziwny sposób. Nie taki jak inne, ale niosący ciszę, która poruszała głęboko. Nie było tam pośpiechu. Kwiat poczekał na swój czas i na nikogo więcej. Te opowieści nie przynoszą gotowych rozwiązań, ale coś w nich zostaje. Może dlatego, że mówią o mądrości, która wymyka się logice, że nie da się przyspieszyć czasu, tak jak nie da się popchnąć rzeki. Im bardziej próbujesz, tym głębiej toniesz. Uczeń chce przyspieszyć to, co może tylko dojrzeć. Człowiek z gór domaga się owoców, zanim zrozumie porę. Uczniowie oceniają pąk według rytmu innych. Ale życie, tak jak cykle natury, ma własny język. A ten, kto nauczy się go słuchać, nie przyspiesza. Po prostu obserwuje i ufa, bo właściwy moment rzadko jest tym oczekiwanym. Ale kiedy przychodzi, nie ma już wątpliwości. Przychodzi jak kwiat, w który nikt już nie wierzył. Jak odpowiedź, która ucisza wszystkie pytania. Jak chwila, w której nagle rozumiemy, że nic nie stało w miejscu. Wszystko po prostu poruszało się, niewidzialnie. Siedem buddyjskich nauczek o cierpliwości. Nie każde oczekiwanie oznacza nieobecność i nie każda nieobecność jest stratą. Mądrość buddyjska nie postrzega cierpliwości jako biernej rezygnacji, lecz jako wyrafinowaną formę mądrości, taką, która pojawia się wtedy, gdy przestajemy próbować kontrolować czas. W każdym powściągliwym geście, w każdej ciszy między oddechami, coś się ujawnia, nie siłą, ale łagodnie. Jak jezioro, które pokazuje dno tylko wtedy, gdy jego powierzchnia się uspokoi. Oto siedem takich odkryć, nie jako zasady, lecz jako nasiona. To, co się nie otwiera teraz, może wciąż zapuszcza korzenie. Są cykle, których nie da się dostrzec gołym okiem. Często to, co nazywamy stagnacją, to po prostu czas zakorzeniania. Pomyśl o chwili, w której próbowałeś wymusić decyzję. Albo kiedy winiłeś siebie, że nie rozwijasz się wystarczająco szybko. Frustracja wynikała z tego, co wydawało się martwe. Ale Co jeśli właśnie w tym momencie coś w tobie się umacniało? Chiński bambus przez lata wzmacnia tylko korzenie, zanim zacznie rosnąć w górę. A gdy już się przebije przez ziemię, rośnie kilka metrów w ciągu paru tygodni, bez tego, co niewidzialne. To, co widzialne, nigdy by się nie pojawiło. Pośpiech sprawia, że rezygnujemy za wcześnie. Cierpliwość zaprasza nas do zaufania, nawet bez dowodów. Nie wszystkie odpowiedzi należą do teraz. Kiedy umysł żąda natychmiastowych wyjaśnień, jest jak dziecko pytające rzekę, dlaczego nie płynie szybciej. To nie jest czas na wiedzę, to czas na obserwację. To nauka bardzo subtelna. Jest czas działania i czas niewiedzy. I w tej niewiedzy rodzi się pokora, cnota, która zniknęła w zalewie poradników i szybkich rozwiązań. Ten, kto nie wpada w panikę na widok ciszy życia, zaczyna słyszeć inny rodzaj odpowiedzi. Takiej, która nie przychodzi jako wyjaśnienie, lecz jako poczucie, że mimo braku jasności, coś idzie w dobrym kierunku. Twój czas nie jest czasem innych. I to jest w porządku. Porównywanie się to elegancka pułapka. Zaczyna się od niewinnego spojrzenia w bok, a kończy na mierzeniu swojego życia miarą kogoś, kogo nawet do końca nie znamy. W buddyzmie mówi się, że każda roślina kwitnie w swoim czasie. Próba zakwitnięcia poza swoją porą jest jak otwieranie płatków na siłę. Zapach nie przyjdzie, a łodyga pęknie. Ta nauka prosi o radykalną akceptację własnej pory, nawet jeśli to zima. Nawet jeśli wszyscy inni zdają się przeżywać swoją wiosnę. Umysł biegnie, ale ciało wie, jak zostać. Gdy lęk przejmuje kontrolę, wszystko w nas pragnie ruchu, zmiany, rozwiązania. Ale jest praktyka, której mnisi uczą spokojnymi gestami. Usiąść, obserwować oddech, wrócić na ziemię. Ciało niesie mądrość, o której umysł zapomniał. A gdy do niego wracamy, do stóp dotykających ziemi, do rytmu wdechu i wydechu, do lekkości ramion, pośpiech ustępuje miejsca obecności. To rodzaj cierpliwości, który nie pojawia się dzięki wysiłkowi, ale dzięki powrotowi. Nie chodzi o czekanie na przyszłość, ale o umiejętność bycia w pełni tu i teraz. Zaufanie nie potrzebuje dowodów, potrzebuje tylko przestrzeni. Nie zawsze są gwarancje. Życie nie oferuje kontraktów. A mimo to nadal idziemy, kochamy, próbujemy. To chodzenie bez obietnic. To akt zaufania. A zaufanie jest matką cierpliwości. Drzewo nie pyta, czy słońce powróci. Ono po prostu się otwiera, gdy poczuje ciepło. A ty potrafisz się otworzyć na właściwy moment, nawet jeśli nie wiesz, kiedy on nadejdzie? Oczekiwanie może karmić, jeśli zostanie zamieszkane przez obecność. Czekanie to nie to samo, co pustka. Wręcz przeciwnie, może być żyzną glebą.
Kiedy przestajemy wypełniać ten czas lękiem lub rozproszeniami, on zaczyna nam coś oferować. Może to jasność, może lekkość, może tylko rodzaj odpoczynku, na który nie ma miejsca, gdy ciągle się biegniemy. Mnisi mówią, że cisza karmi to, co hałas odciąga. Cierpliwość więc to również forma odżywiania. Czas, w którym dojrzewamy od środka, nawet gdy nikt tego nie widzi. Czułość to to, co sprawia, że cierpliwość zakwita. Są tacy, którzy czekają z urazą, którzy znoszą z twardością, ale cierpliwość, która przemienia, to ta, która nie traci czułości. To nadal troszczyć się, nawet bez pewności zbiorów. Nadal być hojnym, nawet bez oklasków. Nadal patrzeć łagodnie, nawet gdy wszystko wokół krzyczy o pośpiech. To cierpliwość, której nie da się nauczyć. Można ją tylko rozpoznać, gdy dotyka życia kogoś, kto zdecydował się nie twardnieć, mimo czasu, który się przeciąga. Te nauki nie proszą o zastosowanie. One po prostu zostają, jak echo ceramicznej miski po uderzeniu dzwonka. I być może następnym razem, gdy coś będzie się opóźniać, nie będziesz się już spieszyć, by naprawić ten moment. Po prostu poczekaj i posłuchaj. Może odpowiedź nie przyjdzie w słowach, ale przyjdzie. I tak ją rozpoznasz. Cierpliwość nie mieszka wyłącznie w świątyniach czy dawnych opowieściach. Ona objawia się lub ginie w drobnych momentach codzienności. Jak wtedy, gdy wysyłasz wiadomość i nie dostajesz odpowiedzi. Albo gdy coś, co starannie zaplanowałeś, po prostu się nie wydarza. Gdy się poświęcasz, dajesz siebie wszystko i wydaje się, że nikt tego nie zauważa. W takich chwilach czas się kurczy, a serce staje się niecierpliwe. Ale właśnie wtedy cicha mądrość cierpliwości próbuje wyszeptać coś do nas. Nie zawsze ją słyszymy, przez hałas pośpiechu, porównań i oczekiwań, które sami w sobie tworzymy. Niektórzy mówią, że w kulturach, gdzie oczekiwanie było częścią historii, ludzie uczą się znosić ciszę z większą siłą. Może jest w tym trochę prawdy, ale najgłębsza prawda jest taka, że każdy człowiek, niezależnie od miejsca na świecie, doświadcza jakiejś formy oczekiwania. Na miłość, która jeszcze nie przyszła, na zmianę, która jeszcze się nie wydarzyła, na odpowiedź, która jeszcze nie nabrała sensu. I nie ma przepisu, jak przejść przez te pustki. Istnieje tylko ten drobny i potężny gest. Pozostać obecnym, wypić kawę, nawet bez towarzystwa, poprawić pościel, nawet gdy nikt nie patrzy, wziąć głęboki oddech, nawet gdy wszystko zdaje się być na krawędzi. Cierpliwość to niebierność, to niepozwolenie, by pilność odebrała to, co się jeszcze formuje. Może to nie czas nas testuje. Może on po prostu czeka, aż znów zaczniemy czuć. Ale co tak naprawdę opóźniamy?
Jest taki rodzaj opóźnienia, który nie ma nic wspólnego z czasem. Pojawia się wtedy, gdy chcemy, by świat dostosował się do naszych pragnień. Ale zapominamy spojrzeć na to, co w nas samych jeszcze nie jest gotowe, by przyjąć to, o co tak bardzo prosimy. Może to, co nazywamy czekaniem na właściwy moment, jest tak naprawdę chwilą, w której ciało, serce dopiero się dostosowują. A co jeśli to nie życie się spóźnia, tylko my pobiegliśmy zbyt szybko? Łatwo jest sobie wyobrazić, że opóźnienie jest na zewnątrz. Trudniej uznać, że w pewnych fazach to nasza percepcja jest jeszcze zamglona. Nie wszystko, co wydaje się nieruchome, jest w pauzie. I nie wszystko, co się rusza, prowadzi do przodu. Jest taka historia Zen o człowieku, który wspinał się na górę i gdy dotarł na szczyt, odkrył, że wszystko, czego szukał, było u podnóża. Ale mógł to dostrzec dopiero po wspinaczce. Opóźnienie w tym przypadku nie było stratą czasu. Było przygotowaniem wzroku. Pytanie więc nie brzmi już, dlaczego to się jeszcze nie wydarzyło, ale raczej, co we mnie musi dojrzeć, zanim to się wydarzy, bo może to nie my czekamy na życie. Może to życie czeka, aż dotrzemy. Jest coś, co właściwy czas robi dla nas, czego żaden wysiłek nie potrafiłby przyspieszyć. On nie tylko przynosi to, co nasze. On nas kształtuje, byśmy umieli to przyjąć. Z łagodnością, z siłą, z rodzajem mądrości, która nie krzyczy, ale trwa. Może czekanie nigdy nie było testem, ale zaproszeniem, by usiąść z tym, co uwiera, by usłyszeć to, co jeszcze nie dojrzało, by dotknąć teraźniejszości, jak ten, kto podlewa ziemię, nawet jeśli nie widzi jeszcze kiełków. A gdy ten czas nadchodzi, nie przynosi fajerwerków ani zapowiedzi, przychodzi z lekkością. Jak cisza, która opada na jezioro, gdy wiatr milknie. Po prostu to wiesz, bo coś w środku się uspokaja. Jeśli była zwłoka, już nie ma znaczenia. Jeśli był pośpiech, teraz odpoczywa. Zostaje tylko łagodna pewność, że wszystko przyszło wtedy, gdy naprawdę byłeś obecny. Czy kiedykolwiek czułeś, że biegniesz w przeciwnym kierunku do czasu? Jeśli coś w tobie zarezonowało, napisz w komentarzu „Ufam właściwemu momentowi” i podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje zwolnić. To może trafić do kogoś, kto, tak jak ty, czeka tylko na cichy znak, by dalej iść z lżejszym sercem. Dziś przestaję gonić czas i wybieram iść razem z nim. To, co ma przyjść, przyjdzie, kiedy będę gotów, by to przyjąć. A jeśli możesz, udostępnij ten film komuś, kto przechodzi przez trudny czas oczekiwania.